Jeszcze przed premierą Test Drive Unlimited Solar Crown pojawiało się wiele kontrowersji. No i jak widać było po premierze, sprawdziły się one. Ogólnie gra wyszła trochę za wcześnie, mimo tego, że była bardzo długo przedłużana jej premiera, także nie została dopracowana. No i obecnie zbiera tego żniwa, ponieważ opinie w internecie to około pięć na dziesięć, czyli dość słabo. Bardzo wiele negatywnych komentarzy i krytyki wylało się na twórców, a dziś zobaczymy sobie trailer Season dwa. To jest trailer, który pojawił się dzisiaj, także mamy go na świeżo i pokaże on ekspansję Test Drive na Ibizę. Warto podkreślić, że ta wyspa była już wcześniej w Test Drive'ie, a dokładniej w Unlimited dwa, czyli w jednym z najlepszych, uznawanych za najlepszy przez wielu graczy. W taki też sposób możemy domyślać się, że to jest swego rodzaju bazowanie czy żerowanie czasami można by powiedzieć na nostalgii graczy, o czym przekonujemy się bardzo często w przypadku serii Need for Speed. Ja dziś oprócz tego, że pokażę wam ten nowy trailer, to opowiem wam w skrócie to wszystko, co pojawiło się w pierwszym filmie jeszcze przed trailerem, w którym po prostu twórcy opowiadają, co ma się zmienić, więc ja to opowiem w skrócie po polsku, nie będziemy oglądać ich wypowiedzi, tylko dostaniecie taki, taką informację w pigułce ode mnie. Tak więc zaczynamy sobie z Porsche dziewięćset osiemnaście Spyder, rozdzielają się samochody, Porsche wyjeżdża na Ibizę. No i co widać bardzo mocno w tamtym kadrze, no to ta gra, ona wygląda dobrze i niedobrze, jest piękna mgła, piękne rozmycie, ale w niektórych momentach prezentuje się trochę tak, jakby to był mod do G T A pięć. I ja zawsze się tej grafiki będę czepiał, ale to jest nowa gra i jakby trzeba się do niej czepiać, chociaż w trakcie rozgrywki wcale tak źle to nie wygląda. No i Porsche jest już na Ibizie, jednocześnie mamy tutaj nielicencjonowane wozy i ja tego nie pamiętam, ale niektóre są licencjonowane, przy drogach sobie stoją, a inne są nielicencjonowane. No i to jest takie trochę dziwaczne, no ale to jest taki styl T D U i nic się z tym nie zrobi. Czy to jest, co to jest za samochód? To jest Peugeot? Może to być Peugeot, słuchajcie. A może mogli się postarać, żeby wszystkie zalicencjonować, bo tak już się dzieje od dawna w grach samochodowych, więc to dziwne. Mamy różowy kolorek, pasujący do Ibizy i do Vice City na przykład. Takie palemki też były w Vice City. Piękne brzmienia silnika, cudowne. I tutaj kolejny kadr, który mnie zawodzi. Oni zawsze tak robią, że nie zrobią tego tak filmowo, nie zrobią tego tak... Ta gra wygląda gorzej niż pierwsze The Crew w tym miejscu akurat. I zobaczcie sobie, że tu mamy to chamskie rozmycie. Ja wcześniej się czepiałem, że nie ma w ogóle rozmycia, to teraz jest, ale takie chamskie, odcięte tuż za tym drzewem. Nie płynne, tylko takie o, od razu tu się rozmywa. Tutaj jeszcze nie wiadomo, no ten kanciasty w ogóle, ta kanciasta mm, sygnalizacja świetlna, wygląda to bardzo dziwnie. No nie wiem, ta gra jest dziwna po prostu, jakby momentami jest taka, jakby była robiona na szybko, no nie wiem, ciężko, ciężko jest tutaj to jakoś y, jednoznacznie określić, natomiast zobaczmy dalej, y, tak samo tutaj, no mamy, mamy jednocześnie dużą szczegółowość i, i jednocześnie te Te braki graficzne, no nawet to, że rusza się wydech, prawda, podczas stania w miejscu, choć nie wydaje mi się, żeby aż tak się ruszał w oryginalnej Kalifornii, która powraca sobie z Test Drive Unlimited dwa. To jest samochód, którym tam się zaczynało. Tu znowu dziwny ruch kamery bardzo był, ale już nie chcę go komentować i tego przywracać z powrotem. Jedzie sobie Urusek, na bezdrożach ta gra wygląda bardzo fajnie i znowu zobaczcie. Mamy coś bardzo ciekawego, a mianowicie ruch kierownicy aż do tysiąc osiemdziesięciu stopni, który będzie można sobie ustawić. Także świetnie. Lamborghini Diablo V T. Dobra, zmieniła się pora, to akurat wygląda bardzo fajnie, to przejście jest świetne. No i też szczegółowość budynku bardzo fajnie dopracowana. No wiadomo, że to jest wszystko bazuje na jakimś tam patternie. Tu mamy jakieś centrum spotkań, w którym będą właśnie odbywały się spotkania z innymi graczami, plus jakiś tam tuning samochodów i tak dalej. I czy to znowu było to, co mi się wydaje? Tak jest, zobaczcie. Tutaj mamy Shelby Cobra, która jest cztery dwa siedem jest w ziemi po prostu, koła są zatopione w ziemi. Natomiast Corvetta z przodu sobie lewituje i to jest bardzo częsta rzecz, jakby w, nie wiem, w test drive'ie nie umieją postawić modeli, nie umieją ich ustawić tak, żeby nie były w ziemi. To jest kolejny update, w którym dzieją się takie rzeczy. To nie jest jedna wpadka, tak się dzieje ciągle. Nie, nie wiem, zmieńcie gościa, który robi te siatki, czy który robi te modele samochodów, czy modele nawierzchni, czy który ustala odległość od punktów, bo po prostu no to nie działa i to wygląda bardzo źle. To wygląda jak randomowo zrobiony amatorski mod do starego Need for Speeda. Okej, no i tutaj już ładnie, prawda, tu już tak dość, e, powiedziałbym, graficznie dopracowane są te elementy, o których oczywiście jak zwykle mówię. Celine Edition, tu mamy też bardzo ciekawą wersję Aventadora, która również pojawi się w tej e, wersji, ale oni ją źle nazwali, co zobaczycie e, za chwilę, w sensie źle ją opisali. No, oprócz tego również będzie dostępny ten właśnie Chiron trzysta plus do zdobycia, ale to też za chwileczkę. No i tutaj mamy jakieś tam, o, znowu dość ładnie wyglądającą część, ale ten buggy raczej nie ma dość dużego znaczenia dla gameplayu w tym miejscu. No i na tym kończy się nasz trailer, także lecimy po kolei z informacjami, które sobie wypisałem. No i Ibiza powraca z T D U dwa, to już wiemy. Jest to europejska wyspa, śródziemnomorska zresztą. Będzie na niej dużo słońca, zupełnie inna atmosfera i pogoda niż na Hong Kong Island, także kolejna wyspa, tylko zupełnie inna. I teraz jest tam um, odwzorowana stolica, też Ibiza się nazywa, natomiast ciekawi mnie, czy tam jest tylko ta stolica, czy cała wyspa. No ale ludzie piszą w komentarzach, że teraz reszta wyspy, czyli rozumiem, że to będzie tylko stolica tej wyspy, tak gdzieś sobie to e, kojarzę. No a poza tym, no to szczegółowość ma być tak samo dopilnowana czy dopracowana jak w przypadku poprzedniej wyspy, która no była dość spora, jeśli chodzi o odwzorowanie, ale nie mówią jeden do jeden już, tylko teraz mówią, że jest to bardzo dobrze odwzorowane środowisko.
Poza tym mamy oczywiście to Ferrari California. Jest to obecnie chyba jedno z najtańszych Ferrari, albo było, może teraz zdrożało, w sensie na świecie ogólnie, jeśli chciał, chciałby ktoś sobie kupić Ferrari, to California była na tym bardzo niskim pułapie cenowym. No i mamy tego Lamborghini Aventadora, to jest S V J i nazywa się on Shago albo Xago, bo nazwa pochodzi od heksagon. Szczerze powiedziawszy, nie patrzyłem, jak to się czyta, ale twórcy mówią Jago czy Jago i w napisach po angielsku również jest Jago z dużej litery, co nie ma sensu, dlatego że ten samochód nazywa się Xago i nawiązuje do heksagonów, czyli do tych sześciokątów, które są tam takim charakterystycznym elementem chociażby kratek w Aventadorze, czy, czy ogólnie designu tego auta. Pojawiają się także samochody Celine Edition i one tam nie mają być jakieś szybsze czy mocniejsze, tylko mają mieć ten design Celine, będzie można je normalnie kupić, a Celine powraca właśnie z T D U dwa, jednocześnie będzie organizatorką wyścigów pomiędzy Sharps i Streets. No i to nie będą typowo uliczne wyścigi, te organizowane przez nią, tylko będą to wyścigi torowe. Wiecie, e, będzie tam publiczność, w sensie publiczność oczywiście A I, te, te, znaczy A I czy S I, no nieważne. Będą sobie bociki stały i kibicowały, e, będą ograniczenia i tak dalej, nie będzie można wyjechać poza trasę, no i tym się będą charakteryzować, czyli to jest zupełnie inny rodzaj rozgrywki niż do tej pory, a jednocześnie te wyścigi, nazwijmy to torowe, będą miały różne opcje, czyli pewnie różną klasą, czy różnymi typami samochodów będzie można je wystartować, będzie to bardziej um, dopasowane, dostosowane pod gracza, czyli nie musisz jechać takim samochodem i koniec, tylko będą różne inne opcje, co jest akurat w porządku. No i żeby w ogóle móc wziąć udział w tych wyścigach od Celine, no to trzeba dołączyć do danego klanu, co będzie oczywiście takim wymogiem wjeżdżając na tę wyspę. Pojawi się też takie to właśnie centrum spotkań, no i niby ma ono służyć do tego, że stoimy sobie tam z innymi graczami, omawiamy auta, czy, czy chwalimy, czy mówimy, że słabe. Natomiast chwalenie czyjegoś auta, które jest seryjnym autem z gry, ja rozumiem, jakbyśmy stanęli sobie w lobby w Need for Speed Unbound i chwalili, że ktoś fajnie zrobił własny tuning auta, że podoba nam się, jak auto jest przerobione, ale co ja mogę powiedzieć o, o tym, że ktoś fajnie zarobił na Bugatti, czy <laughs> że ktoś fajny kolor wybrał do Corvetty? No nie wiem, czy tak to ma wyglądać, bo to jest gra. Na żywo może by się to sprawdziło, jakby ktoś wybrał fajny kolor, nie wiem, do Alfy Romeo, kupując ją w salonie. No i mamy Solar Pass, o którym miałem powiedzieć wcześniej, w nim będzie dwadzieścia pięć leveli, a główną nagrodą w tym Solar Passie będzie Lamborghini Diablo V T. Poza tym ten Chiron Super Sport trzysta plus. No i teraz z tego, co oni mówią, to będzie można go zdobyć na trzy sposoby, czyli rywalizując z innymi graczami, nie wiem, czy to chodzi o punkty doświadczenia, czy, czy cokolwiek, dołączając do Solar Court, tak się to nazywa, lub zostając Solar King albo Solar Queen, czyli najprawdopodobniej będziemy sobie znowu dążyli na tej wyspie od zera, żeby dos- zostać to tym królem właśnie tej wyspy, prawda, czy królową, jeśli będziecie kobietą grającą w Test Drive'a. Oprócz tego co tydzień będzie jakiś live event, w którym mają pojawić się samochody ze specjalnie przygotowanymi malowaniami. No czego jeszcze brakuje, to tuningu wizualnego, to by było coś, co no zmieniłoby w tej grze naprawdę mnóstwo i przez to też właśnie ludzie grają w The Crew, bo mogą sobie nie tylko jeździć samochodami, ale i je mocniej przerabiać. Samo malowania moim zdaniem nie wystarczą i teraz czy te samochody będą do wygrania? Ciężko powiedzieć, bo takiej informacji stricte nie dostaliśmy. No i teraz zmiany również poza wyspą Ibiza, ponieważ ma być ich dość sporo i pierwszym, który wypisałem, jest, ta, jest ten kąt skrętu w kierownicy, który będzie widoczny jadąc od środka i będzie on mógł być dostosowany w zależności od tego, jak sobie gracze ustawią w menu, czyli pewnie będzie kilka opcji typu trzysta sześćdziesiąt, pięćset czterdzieści, siedemset dwadzieścia i e, tam te tysiąc osiemdziesiąt czy dziewięćset jeszcze. Oprócz tego ma zmienić się trudność w rozgrywce oraz agresywność A I. No te samochody, szczególnie ten pierwszy jeden bot w wyścigu, który się z nami ścigał, on zawsze był taki upierdliwy, a pozostałe boty no dość mocno w nas wjeżdżały i mogły nam czasami napsuć szyku, więc mają być mniej agresywne, a poza tym ten poziom eksperta, czyli ten poziom powiedzmy najwyższy, jeśli chodzi o jazdę, ma być trochę łatwiejszy, natomiast trudniej będzie do niego dojść. No i teraz ciekawostka, ponieważ voice chat, czyli no ten czat głosowy, rozmawianie przez własny mikrofon ma być włączone w grze cały czas. Dla mnie jest to zwariowany pomysł, ja bym chciał od razu wszystkich wyciszyć. No i ciekawe, czy to będzie po prostu w jednej sesji, że ja będę na jednym końcu wyspy, ktoś będzie na drugim końcu wyspy i możemy do siebie krzyczeć, czy dopiero jak do kogoś podjadę, czy podejdę wtedy, że możemy sobie dopiero porozmawiać. No trzeba to sprawdzić oczywiście, natomiast no takie funkcje raczej zazwyczaj nie były dobrze odbierane, no to musi być typowo gra, w której takie coś się przydaje, no a myślę, że Test Drive nią nie jest. No i teraz o sezonie trzecim, który już jest zapowiedziany i jest dużo obietnic. Zobaczymy, czy będą spełnione. Miały być tam Clan Wars, czyli wojny klanów, wiecie, między Sharps i Streets, nie wiem jak to miało wyglądać, ale miały być i zostają one przełożone, także w trójce nie będzie wojen klanów, ale ma być bardzo dużo innych rzeczy, które mogą być dla nas nieco przydatniejsze. Natomiast o co chodzi? Twórcy czytali dużo komentarzy od graczy i stwierdzili, że chcieliby naprawić Test Drive'a do takiego poziomu, jaki powinien być oraz jakiego chcą gracze. Zgadzają się, że jest mnóstwo braków i niedopracowań, a oprócz tego, no to ten drugi sezon wyjdzie na czas, a trójka, no to nie wiadomo jeszcze kiedy i nie wiadomo co w niej będzie, ale nie tylko naprawy rzeczy, które są zepsute, ale również nowy content, więc tuning wizualny, dodajcie, to będę grał w tę grę serio. Dobry tuning wizualny, jakieś obniżenie samochodu, yy, pakiety dokładek czy pakiety zderzaków, coś więcej, coś więcej niż tylko jazda seryjnymi furkami, to by naprawdę się sprawdziło, bo już za czasów Test Drive'a yy, dwójki, Unlimited dwójki, ludzie robili mody, żeby mogli tuningować swoje wozy wizualnie, co no ma sens, czyli skoro to ludzie, jakby skoro ludzie robili mody, żeby coś było w starym Test Drive'ie, to czemu nie wprowadzić tego do nowego, żeby nie musieli modować. No i co też ciekawe, to wspomniał No i co też ciekawe, to jeden z twórców bezpośrednio wspomniał, że boli ich krytyka graczy, no więc chcą zrobić wszystko, żeby tej krytyki więcej nie dostawać, ale czy to się uda, no to zobaczymy wkrótce. Ja oczywiście trzymam kciuki, mimo tego, że no falstart moim zdaniem i gra nie jest udana, jest ciekawa, jest z potencjałem, ale nie jest udana, a udana mogłaby być, gdyby zostało właśnie zmienione tam x rzeczy, które może akurat uda się im naprawić już przy sezonie trzecim i wtedy kto wie, czy ja też nie dołączę i czy nie nagram podobnego filmu przed jego wyjściem. No i myślę, że na dzisiaj to tyle. Powiedziałem wszystko, co wiedziałem, a nie wiedziałem nie wiadomo ile, także postaram się to jakoś tam skondensować, spakować, żebyście mieli to w takim przystępnym formacie, żebyście mogli sobie wszystko posłuchać i też się wypowiedzieć, od czego jest sekcja komentarzy dla was. Łapka w górę się przyda, ponieważ te filmy, mimo tego, że tam jakieś wyświetlenia mają, to te łapki trochę boostują, nie? Więc fajnie jakby więcej osób to zobaczyło, bo Test Drive, właściwie o nim zapomniałem. Przyznam szczerze, że po tym jak mi średnio chodził i zrezygnowałem z nagrywania serii, Test Drive po prostu, no zniknął, zapomniałem o nim. Także może teraz przypomnimy sobie o nim, kiedy będzie poprawiony.